Chciałem pokazać, <clears throat> w sumie ta ładowarka już u mnie jest Makity od dłuższego czasu, kupiona na znanym portalu aukcyjnym. Była pęknięta. Nie wiem, czy to widać nawet. To są takie małe ślady. Trześnięcie jest sklejona wewnątrz, kleję na gorąco. Kleju nie żałowałem. I tak się przedstawia. To była ładowarka do czternastu i cztery dziesiątych wolta. Miała więcej tych blaszek tutaj, ale była uszkodzona. No niestety, jak to w uszkodzonych sprzętach, no trzeba było troszkę ulepszyć. No i pomyślałem sobie, że wstawię taką ładowarkę standardową szesnaście osiem dziesiątych, jeden amper. Nożykiem podważyłem, elektronikę wyjęłem, starą usunąłem i tak to wykombinowałem sobie. Przewód pozostaje, który zasila stary, znaczy stary to już jest nowy ten układ elektroniczny i przez przewody połączone. No właśnie, w ten sposób. Plus, minus. Także nie ma możliwości, żebyśmy się pomylili. Z baterią jest oryginalna ładowarka. Oczywiście jedyny wymóg to jak mamy wkrętarkę naszą, bateria musi być przerobiona. Ja akurat już mam to widać przekręcone. Nawet mam inną możliwość ładowania bezpośrednio z ładowarki, ale dla testów, żeby pokazać, jak to działa. Akurat w tej ładow- baterii jest możliwość rozkręcenia i na przykład aktywacji tych dwóch styków, ale ja ich nie używam, że tak powiem, mam inną ładowarkę, także ona jest mi niepotrzebna. Oczywiście jest litowo-jonowa już ta bateria. Co chciałem pokazać? Woltomierz kupiony za groszowe sprawy. Kilka, kilkanaście złotych. Ceny są różne, różne modele, różne wersje. W tym przypadku, tu już nawet nie będę, że tak powiem, proste podłączenie. Teraz bawić się w transformatory, nie transformatory, kable, mostki, greca. Są tacy patenciarze na internecie, ale naprawdę to nie ma sensu. Jakbyście na przykład chcieli sobie to jeszcze coś pokombinować, to mogliście na przykład sobie pod te wyjście z tej ładowarki przetwornicę step down obniżającą z regulacją prądu natężenia. Jak mam jeden amper, przetwornica impulsowa to ma do siebie, że ma ogromną sprawność i jeśli ta, powiedzmy, właśnie ma szesnaście i osiem wolta, a chcielibyśmy mieć dwanaście i sześć albo inne napięcie, to możemy sobie regulować lub kupić sobie taką ładowarkę, na przykład na dwadzieścia jeden woltów, dwuamperową. Wtedy moglibyśmy mieć jakąś prześwietlnicę step down, obniżającą z regulacją natężenia, moglibyśmy sobie regulować prądem, ale to ma być najprostsza na budowę. Mam Boscha, mam Makitę, mam z każdego, że tak powiem, z każdej marki po trochu tego sprzętu. Różne sprzęty są od najsłabszych do najlepszych. Najbardziej ulubiona moja wkrętarka to P S R dwanaście lub tysiąc dwieście P S R. To jest taka mała, nawet pokażę, no coś takiego ze sprzętów. Malutka do szafek, do pięciu stopni sprzęgła, wystarczająca jest. Do cięższych prac, prac, cięższych robót, no to już jest, wiadomo, trochę inny sprzęt, inne bajery. Ale ładowarka to ładowarka, ma być pra-, sprawna. Na budowie się nie patrzy. Znaczy na budowie, na robocie, bo to wiadomo, każdy tam różnie pracuje. No. No i składamy ją w całość. Pokażę, jak działa mniej więcej. Podejrzewam, że tutaj szału żadnego nie ma. Ładowarka jak ładowarka. Każdy chyba widział. Dlaczego akurat ją przerobiłem? Była popsuta. Obudowa była bardzo fajna. Nawet osoba, która nie ma pojęcia zielonego, co jak, z czym, do czego, wystarczy, że ją włoży. Baterii się nie da pomylić. Nie da się nic popsuć. Także jest ogromna uniwersalność. Jak działa? Włączamy do prądu. Ładowarka nam pokazuje maksymalne napięcie. To napięcie w sumie nam pff, nic nie mówi. Jakiś jest na tych stykach. Ten woltomierz też nie jest taki idealny. Ten miernik też nie jest wcale idealny, więc nie ma co brać, brać pod uwagę, że to jest jakiś, nie wiem, super, hiper. Ważne, że ładowarka jest impulsowa. No, a o budowie pisało, że ma szesnaście i osiem, a ma troszkę więcej. Dlaczego troszkę więcej? W tej ładowarce będzie jeszcze dioda prostownicza jedna. Nie wiem dlaczego producent jej nie dał. Może z oszczędności, ale powinna być. Ma ciutkę więcej. Mi to w sumie nie przeszkadza. Jak mierzymy, to ma siedemnaście przecinek osiemnaście. Powinien mieć szesnaście i osiem, czyli faktycznie jakaś dioda tam jakby rzadkiego była z małym spadkiem napięcia, miałoby to faktycznie jakiś sens. Ale tak jak mówię, mi to jest niepotrzebne. Potrzebne mi jest to, żeby wsadzić baterię przerobioną.
I ona się ładuje. Widzę napięcie, jakie jest. To jest pakiet trzy S, czyli ma około dwanaście przecinek sześć. Oczywiście prądem jednego ampera ładuje. W sumie dobrze mogłem też zastosować woltomierz z amperomierzem. Ale uznałem, że to jest też bezsens, bo przecież ampery ja znam, jakie są moce, więc głupio byłoby coś montować, coś co byłoby bez sensu i wskazywało tylko to, co ja już wiem, że ma jeden amper. Ta bateria, no przed, powiem, przed sekundką ją specjalnie troszkę rozładowałem wkrętarką kilka razy, żeby napięcie troszkę przysiadło delikatnie, żeby pokazać, jak ładuje. Co ciekawe, jeszcze Wam pokażę oryginalną ładowarkę. Też mam takiego dziadka. Ta ładowarka już trochę mocniejsza jest. Już nieraz ją widzieliście, podejrzewam. Co mnie zawsze zastanawiało. Taka już powiedzmy trochę nowsza. Ta bateria akurat jest tak przerobiona, że nie ma tych styków kontrolnych. Więc jak wkładamy, ona od razu widzi lusterkę. Jest jakieś obciążenie, nie ma układu termicznego, nie ma układu, który by zabezpieczał przed tym, że jest przeładowana czy coś, także tej baterii nie naładujemy, ale yy, wcześniejszy pakiet też zbudowałem i tu widzimy, że ona ładuje, za chwilę już jest naładowana. Troszkę ją roz, rozładuję. Jest troszkę rozładowana. I teraz mamy proces ładowania. Ta ładowarka jest oryginalna. Pakiet też jest przerobiony, jest w wersji Li-Ion. Jak widzimy, ładuje się. Więc trzeba się jeszcze to włożę do tego, niech się też ładuje. I mamy proces ładowania. Niektórzy mówią, że niestety nie można baterii, że tak powiem, litowo-jonowych, zagenerowanych ze zwykłych ogniw, w sensie jakichś tam niklowo-kadmowych, wodorkowych, do ładowarki wpykać, ale jak widzimy, o, już jest naładowana. Oczywiście jest jeden mały mankamencik. Prąd ładujący w tym przypadku, nie wiem, czy to widać, w tej ładowarce to jest dwa i dziesiąte sześć ampera. To jest ta wartość. Oczywiście, jeśli byśmy ładowali nasz pakiet, w sensie cały ten z ogniw, i oczywiście te ogniwa nie przyjmowałyby takiego prądu, tylko powiedzmy dwa ampery. Wewnątrz ładowarki jest w tym miejscu potencjometr. Możemy sobie go wyregulować, powiedzmy na dwa ampery sobie zjechać. Tam jest taki mały zakres, ale możemy na dwa, niecałe dwa zmniejszyć i bez obawy ładować pakiet litowo-jonowy, że tak powiem, bez żadnych obaw. Jest w pełni naładowany.
Ten się jeszcze ładuje. Yy, także możemy ładować nasze baterie zregenerowane. Oczywiście jak regenerujemy, musimy wziąć pod uwagę, żeby te styki pozostały takie jak z oryginału. My tylko odpinamy nasze ogniwo, podpinamy w to miejsce z balanserem całe rzeczy. Po pełnym naładowaniu kontrolka miga. Bardzo normalny objaw. Nawet widziałem w internecie ostatnio filmy, które, firmy, które regenerują, jakieś gniazdka wstawiają i też jest, że miga. Także naprawdę potwierdzone, możemy ładować różnymi bajerami. Co chciałem jeszcze pokazać? Chwaliłem się, że mam taką, taki zestaw. O, tak pokażę, między innymi w śmieciach. Tak wygląda mój zestaw. Zestaw, który zawsze zabieram na pracę swoją. Są to trzy pakiety, w sumie to są cztery, bo czwarty się ładuje. Wiertarka na dwanaście woltów. Każda akumulator zbudowany z sześciu ogniw. Każdy ma minimum dwie i sześć dziesiątych pojemności. Te co akurat tu widzimy. dwie i sześć dziesiątych pojemności. I taka ładowareczka jest do nich. Również ją przerobiłem. Była uszkodzona. Transformator był. Elektronika, nie wiem jak to możliwe, ktoś ją uszkodził, w jaki sposób też nie mam pojęcia. A więc ta sama historia. To jest akurat, zobaczymy jaki, trzynaście i osiem wolta, też jeden amper. To są dwanaście woltowe, czyli dwanaście i sześć. W tym zakresie się mieści, doładowuje się do pełna. Oczywiście też z takiej ładowarki, tylko na inne napięcie, dwanaście i akurat trzynaście i osiem, trzynaście i sześć, chyba dobrze mówię? Nie, trzynaście i osiem powinno być. trzynaście i osiem. Tak, trzynaście i osiem. I jest bardzo leciutka. Nie ma to nic wspólnego, że tak powiem, z tym transformatorem. Oczywiście po co woltomierz? No widać. Jeśli ładujemy jakiś pakiet, no to przynajmniej wiem, że jeśli bateria ma dwanaście i sześć, czy około dwanaście i sześć już będzie full naładowana. I widzę mniej więcej, kiedy ona będzie naładowana, czyli za dwie dziesiąte wolta voltów będzie już w pełni naładowana. I tak samo ta historia się sprowadza do baterii. Co ciekawe, nawet oryginalnych. Mając oryginalną ładowarkę, również możemy ładować te akumulatory. Nie wiem, czy ja wam znajdę taką, ale postaram się. Tu mam taki fajny zestaw. Akurat. No też taki swój na prywatne sprawy. O, nawet jest taka chyba sama ładowarka. Nie, no jakaś mniejsza troszkę. Zgrabniejsza, bym śmiał twierdzić.
No coś takiego. W oryginale ona ma niby jeden i jedna dziesiąta ampera. Akumulator jest przerobiony. Jak widzimy, ładuje. Też jest w oryginale. I najlepsze to, że bateria daje radę doładować taką, taki akumulator. To jest zregenerowany. Oczywiście te wszystkie styki też zostawiamy tak, jak być powinny. Także Bosch daje sobie radę. W tej ładowarce wcześniej, to nawet, nawet piszę, jest coś takiego jeden i dwie dziesiąte ampera. Powiem Wam, że mierzyłem to cęgowymi miernikiem i przy cęgowym okazuje się, że ona nie ma jeden i dziewięć ampera, także nie wiem, na czym to myk ten polega. W każdym razie to, co piszę, a faktycznie co ładowane jest, to są prawdopodobnie dwie różne rzeczy. No ale jest jak jest, to tak powiem. Tutaj oczywiście nie da się wstawić woltomierza, bo nie ma miejsca. Jest tak wszystko wykorzystane, że no jest problemowe. W tym akurat jest wygołocone, płytka tak jak w tym wstawiona, wklejona, klej na gorąco, troszkę woltomierza. No i mamy jakiś tam wskaźnik. Oczywiście stosując pakiet, też w środku musimy zastosować B M S. Wiadomo, on odcina pełne naładowanie, więc możemy też używać oryginalnej ładowarki Boscha. Yy, nie chcę źle się wypowiadać, ale przerobienie takiej ładowarki na uniwersalną, która by ładowała wszystko, nie wiem, czy to ma jakiś sens. To chyba lepiej już zrobić coś takiego, dać gniazdo, wtyczkę wtykamy, nie pierdzielimy się z takimi ładowarkami uniwersalnymi. Czasem coś źle poleci, odwrotnie włożymy, bida i tyle. Się jeszcze coś zapali, także na takie rzeczy trzeba uważać. Chciałem tylko ogólnie nakreślić, że oryginalne ładowarki ładują takie sprawy, te baterie, ale jak przerobimy, to przynajmniej widzimy, jak się przełączy, no widać, kiedy mamy jakie napięcie. To są to takie same ogniwa, widzę te same ładowarki, też jeden amper w jednej i w drugiej, więc i podobnie się ładują. Podobny stopień rozładowania jest. Tak jak mówiłem, ta jest w wersji takiej, a ta już Bosch. Mam też jeszcze znacznie inne ładowarki, dużo innych, ale chciałem powiedzieć, że ten woltomierz jest bardzo, bardzo przydatny. Widzimy wizualnie, że za jedną dziesiątą będzie naładowane w pełni. Taki mój gadżet. Klejem na gorąco wypełniona dziurka. W sumie można było włożyć diodę, klejem zalać. Od tamtej strony byłaby ładna dziurka wystająca jak w oryginale. Taka maluteńka. Akurat taki nie miałem, by miałem troszkę właśnie cieńszy i stąd jest tak jak jest. Jest może estetycznie, przypominam bardziej Makitę, wypełniona klejem, ale się sprawdza.
I tak to wygląda. Na własny użytek. Wiesz, co masz. Co najważniejsze, sam to zrobiłem. Jest radość. To już ta ładowarka działa już dwa lata. Akurat tą wkrętarkę mam tyle. I powiem, że jestem zadowolony. Oryginalna, nieoryginalna, wiadomo, zrobiona, działająca. Mamy podwójny pakiet. To są la, chyba z tego co ja pamiętam, Sony V T C. Akurat tej są szóstki, w tamtej są już... Yy, nie, w tej jednej... Nie, dobrze, te tutaj jest V T C sześć, tam są V T C pięć. Czyli tu mamy trzy ampe, trzy amperogodziny, w tamtych mamy dwa i sześć, ale pakiet jest podwójny, czyli sześć ogniw, równolegle po dwie i prąd jest znacznie większy, także profesjonalnego Boscha nie idzie zatrzymać, daje we wszystkim radę. Kiedyś miałem taki przypadek, że wierciłem na drugim biegu i wiertło gdzieś tam podlazło, że tak powiem, złapało, stanęło. To powiem, że nawet ten B M S, co jest w środku, to, to, to jest akurat czterdziestoamperowy i zadziałał bez problemu, zabezpieczył z wirnika do tego to czuć było taki zapach, że o, ale oczywiście zabezpieczenie zadziałało. Nie ma tak, że się dymi czy coś, daje radę. W Makicie, no niestety, jest tak małe, że może zmieścić maksymalnie cztery ogniwka, u góry balanser lub trzy ogniwka i pod kątem czy u góry to już nasz pomysł, co jak z czym. No cóż, tyle chciałem Wam pokazać. Tak to będzie wyglądało mniej więcej. Może ktoś by był zainteresowany. <laughs> Ciekawsze, miałby lepszy pomysł albo swoje wykonanie. Z chęcią chciałbym zobaczyć, jak Wy to robicie. Jakie Wy macie rozwiązania, pomysły na to. Jestem otwarty na różne propozycje i różne pomysły. Czekam.